Twojej starej kropka P L. Sto lat później. Pomóc pani? W czym pani pomóc? Chwila, bo tą kamerę to ja źle ustawiłam. O, o, teraz lepiej. Akcja od nowa. Nie! W domu. A, a nie ma jak w domu. W twoim domu. La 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 la, przycisnę. Skąd ty się tu wzięłaś? Elektra, ty moja byfyfy. Widziałeś moją babcię? Tak, była gdzieś tam w dupie. W Dubsku. Gdzie mieszkasz? W Dubsku. Jest takie miasto, Dubsk. Jak to? Tam, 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 ta, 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 tam, tam, tam. Mama, żyjesz? Gwiazdka liżowa.